Witam Was w kolejnym odcinku. Chodźcie ze mną i zobaczcie, jakie świetne promocje dla Was wyszukałam w VIVO Krosno. Mam nadzieję, że wśród Was znajdą się miłośnicy aktywności fizycznej, bo w Martesie właśnie trwa promocja na sprzęt narciarski. Jeżeli połączycie ze sobą dowolnie narty, buty lub akcesoria, to na drugi produkt dostaniecie 50% rabatu. Myślę, że wybór nart jest spory. Wy sobie zobaczcie, a ja się rozejrzę za kolejnymi promocjami. I zobaczcie, znalazłam kolejną promocję. Jeżeli jesteś osobą, która lubi się ciepło i wygodnie ubrać, to tutaj znajdziesz naprawdę wygodną odzież. A teraz, jeżeli połączysz ze sobą dowolnie kurtkę, softshell lub polar, to na drugą z tych rzeczy dostaniesz aż 50% rabatu. Martes cały czas zaskakuje mnie swoimi promocjami, bo znalazłam kolejną. Przy zakupie dwóch par butów, drugą macie aż 50% taniej. A teraz chodźcie ze mną do CCC. Moją uwagę przykuł ten stojak, na którym są piękne ozdoby do włosów. I tutaj również znalazłam promocję. Przy zakupie trzech sztuk, trzecią mamy jedynie za grosik. Dotyczy ona nie tylko tego stojaka, ale również biżuterii, rajstop i skarpet. Także myślę, że w CCC każdy znajdzie coś dla siebie. Elegancko i z klasą? Tak, drodzy panowie, możecie się ubrać w Vistuli. A teraz trwa tutaj wyprzedaż aż do minus 70% taniej, a dodatkowo na drugą rzecz jest minus 30%, a na trzecią rzecz aż 50% taniej. Także, drodzy panowie, myślę, że warto skorzystać. Drodzy rodzice, dla waszych pociech również coś znalazłam. Jestem w Smyku, a tutaj trwa wyprzedaż do minus 50% na wybrane produkty, na przykład zabawki z Barbie, Psiego Patrolu lub Lego z serii Super Mario. Także, drodzy rodzice, jeżeli poszukujecie wyprzedaży tak jak ja, to zajrzyjcie do Smyka. Na dzisiaj to już wszystko. Tak jak myślałam, udało mi się znaleźć super promocje i wyprzedaże. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia.